Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Brzyduli. Ostatni odcinek był <laughs> naprawdę bardzo popularny. Miał aż 250 łapek w górę, dlatego jak najszybciej przygotuję dla Was kolejną jego wersję. Pamiętajcie, że jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, no i przejdźmy już do Brzyduli. W piątek o 20 na playerze pojawiły się kolejne 3 odcinki. I muszę wam powiedzieć, że były one naprawdę bardzo dobre. Z jednej strony wątki dramatyczne, które przyciągają nas do ekranu jak magnes, a z drugiej strony komedia, która tutaj jest gęsto i często zasiana. Co jednak najważniejsze to to, że Ula w końcu podwija rękawy i bierze się do roboty. I zanim wam o tym opowiem, to krótka reklama. Niestety pandemia uderzyła nas wszystkich po kieszeni i ciężej nam się wyciąga pieniądze po jakieś fajne ciuchy. Na szczęście MagMac ma specjalne oferty na minus 70%. Jeśli jesteście ciekawi konkretnych promocji, wejdźcie na link, który znajduje się pod spodem. A teraz już czas na odcinek 71 Brzyduli. W FND roi się od plotek na temat kryzysu w Związku Dobrzańskich. Ula jest świadkiem jednej z takich korytarzowych rozmów. Jej reakcja jest zaskakująca. Iza i Ela są w szoku. To naprawdę najzabawniejsza scena w tym odcinku. Dwie kobiety obgadują Ulę i nie są świadome tego, że siedzi ona obok nich. No i tak naprawdę nigdy się tego nie dowiadują, ale dzięki temu Ula może się szczerze wygadać. Jasiek spotyka się z Wojtkiem, narzeka na swój los. Przyjaciel stawia go do pionu. Uświadamia mu, że inni mogą mieć gorzej. Nastrój Jaśka poprawia się, kiedy kumpel przekazuje mu naprawdę bardzo dobrą wiadomość. Ela i Iza pocieszają Ulę. Przyjaciółka przyznaje się do błędu, jaki popełniła. Jest przekonana, że raz na zawsze zaprzepaściła swoje szczęście. Początkowo koleżanki próbują ją pocieszyć, ale po chwili same łapią doła. No i pewnie ku zaskoczeniu wszystkich, tak naprawdę to Ula musiała pocieszać Elę i Izę. Wiola odnajduje Marka. Dobrzański przeprasza ją za swój wybuch, którego stała się ofiarą. Koleżanka proponuje mu otwarcie nowego rozdziału i połączenie sił w walce z Hu. Dobrzański ma jednak swoje wątpliwości. W ramach dobrego gestu Wiola daje Markowi coś, czego szuka jej mąż. Marek, Sebastian i Adam kombinują, czym może być ciąg cyfr, który dostali od Wiolki. Nagle Turek doznaje olśnienia. Jest to numer niemieckiego konta bankowego. Ta wiadomość naprawdę bardzo mocno posunie historię do przodu.
Pan Hu i Jutian jadą na spotkanie z tajemniczym kontrahentem. Chcą mu powiedzieć o zaistniałym problemie, ale mężczyzna nie chce słuchać wymówek. Daje im kilka dni na wykonanie zadania. Wojtek przynosi Jaśkowi pierwsze projekty. Pomysły robią na nim piorunujące wrażenie, choć nie do końca pozytywne, ponieważ projektem okazuje się być kropka. No cóż, musicie to zobaczyć na własne oczy, bo jest to naprawdę przezabawne. Natomiast Ala uświadamia mężowi, że zamiast ganiać na każdym kroku powinien wspierać syna. Józef próbuje rozmawiać z Jaśkiem, niestety nie wszystko idzie po jego myśli. Maciek przynosi Uli analizę stanu firmy, którą przygotował. Ula jest pod wrażeniem jego pracy. Przyjaciel prosi o szybką zapłatę. Szuka pieniędzy na konsultację z prawnikiem. Tak więc teraz czas przejść do odcinka 72. Przez przypadek Ula włącza rodzinne nagranie z przeszłości. Widok szczęśliwych chwil powoduje u niej nostalgię. Wiola i Marek jadą na spotkanie do mecenasa Fica. Czekając na adwokata, Dobrzański pyta koleżankę, czy kojarzy jeden z banków, którego numer miał zapisany na karteczce. Wszyscy dokładnie wiemy, o jaki numer chodzi. Ula próbuje pogodzić opiekę nad Antosiem z przeglądaniem firmowych dokumentów. Niespodziewanie odbiera telefon od rozhisteryzowanego Sławomira. Wczorajszy i pobudzony mecenas Fic pojawia się w kancelarii, gdzie czekają na niego Wiola i Marek. Prawnik nie kryje, że sprawa Dobrzańskich spędza mu sen z powiek. Na szczęście znalazł rozwiązanie. Przedstawił Wioli i Markowi swój genialny plan. Ula znajduje zrozpaczonego Sławomira. Kiedy poznaje powód jego depresji, wpada w szał. Nie przebiera w gorzkich słowach, czym jeszcze bardziej dobija projektanta. Jest to bardzo emocjonalna scena, ale ciężko mieć tu jakieś pretensje do Uli, że ją ponosi, ponieważ jej firma jest na skraju bankructwa, a ona wszelkimi siłami próbuje ją utrzymać na powierzchni. Tymczasem Marek i Violetta spisują swoją wersję zdarzeń, która doprowadzi do ciekawych zbiegów okoliczności. Ula i Sławomir spierają się. Dobrzańska zgadza się ściągnąć Mirosława do firmy. Wkrótce projektanci spotykają się z żoną prezesa w F&D. Miro od razu wyczuwa podstęp. Po wyjściu Uli między artystami dochodzi do konfrontacji. Ku zdziwieniu Uli i Izy Sławomir jest przeszczęśliwy. Jego słowa dają Uli do myślenia.
Natomiast na końcu czeka nas bardzo fajna scena, ponieważ po powrocie do domu Marka czeka go emocjonujące powitanie. No i już przechodzimy do odcinka 73, w którym dzieje się już na samym początku bardzo ważne spotkanie. Między Ulą a Markiem nareszcie dochodzi do konfrontacji. Oboje wykrzykują sobie w twarz, co leży im na sercu. Spa Violetty przerywa informacja od boja hotelowego. Ktoś czeka na nią w holu. Kobieta w bojowym nastroju schodzi do recepcji. Widok czekającej na niej osoby wprawia ją w osłupienie. To Angelika. Siostra prosi ją o dach nad głową i pracę. Alex przyprowadza do domu Nadię. Paula korzysta z faktu, że brat ma zajęcia i dzwoni do Marka. Oferuje mu swoje wsparcie. Angelika rozgaszcza się w pokoju hotelowym siostry. Po upojonej nocy z Alexem Nadia schodzi do kuchni. Paula wykorzystuje okazję i docina kochance brata. Viola nie może skontaktować się z Markiem. W tej sytuacji dzwoni do Sebastiana z prośbą o pomoc. Mężczyzna w popłochu jedzie do hotelu. Czy Violetcie znowu coś grozi? Marek próbuje uniknąć kolejnego rodzinnego wieczoru. Julka i Kuba jednak tak łatwo nie odpuszczają. Nadia wspomina noc z Aleksem. Prosi też Adama, żeby przygotował się na spotkanie z rodzeństwem Febo. Mężczyzna znowu próbuje ją przestrzec przed Aleksem. Tymczasem on informuje Paulinę, że romans z Nadią jest tylko częścią jego planu. Ale czy to prawda? Tymczasem rodzina Dobrzańskich gra w grę Kto kłamał. Pewnie, jak bardzo dobrze się domyślacie, ta rozgrywka nie skończyła się najlepiej. Wielkie dzięki za obejrzenie mojego odcinka do końca. Pamiętajcie, że jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję, no i do zobaczenia wkrótce.